Posłuchaj tego. A ty, co zrobiłeś w swoim życiu, żeby lepiej żyć? Tylko mówisz, że się nie da tu, nie robiąc nic. Nie robiąc nic, to się nigdzie kurwa nie da, czaisz? Więc zamknij mordę na ten temat i rób to, co trzeba. Mówią o prywatności, a gdyby tylko mogli, chętnie poznaliby twoje życie od strony kołdry. Im nie pasuje, że wiedziesz żywot spokojny. Im nie pasuje, że osiągasz więcej od nich. Gotów do wojny z nimi jestem tu na każdym froncie. Gotów by umrzeć, gotów by odprawić bliskim pogrzeb. Gotów by mówić prawdę, gotów by podnieść gardę, gotów pociągnąć za cyngiel, trzymając w ręku klamkę. Otwarte oczy musisz mieć zawsze. Oni obserwują, czekają, aż tylko zaśniesz. Skaczą do gardeł, zawistnie patrzą na mnie. Chcieliby mieć jakąś pasję, ale pogrzebali szansę na dnie. A z siebie nie dadzą nic, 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 a z siebie nie. A z siebie nie dadzą nic, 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 a z siebie nie. A z siebie nie dadzą nic, a z ciebie by skórę zdarli. Są głodni twej porażki, ich nie nakarmisz. To młode wilki, na tropie non-toper śledzą odciski. Nie zostawią tu na tobie suchej nitki. Musisz być szybki jak błysk, przebiegły, cwany jak lis. Uważać co mówisz im, być czujnym nawet jak śpisz. Nawet jak strasz, oni chcieliby to wiedzieć. Ich słowa spisane na toaletowym papierze. Jak się za dobrze tobie wiedzie, to podstawią nogę. Jak spotkasz ich na mieście, to podejdą przybić pionę. I to są kurwa ziomy? Pytam, czy to są ziomy? A wszystkich nie rozpoznasz, pieprzone kameleony. Trzeba mieć pomysł, jak zarobić te kokosy. Trzeba coś robić, a nie narzekać i pierdolić. Żyję normalnie, a nie tak jakbym miał dziewięć żyć. I daję z siebie sto pro, kiedy ty nie dajesz nic. A z siebie nie dadzą nic, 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 a z siebie nie. A z siebie nie dadzą nic, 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 a z siebie nie. A z siebie nie dadzą nic, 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 a z siebie nie. A z siebie nie dadzą nic, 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 a z siebie nie. Pieprzone kameleony. Co zrobiłeś w swoim życiu, żeby lepiej żyć? Im nie pasuje, że osiągasz więcej od nich. Otwarte oczy musisz mieć zawsze.